Ja właśnie wróciłam do domu. Słuchajcie, na dworze byłam może dwadzieścia minut, na pewno nie dłużej. Aż mi się słabo zrobiło, jest tak przeokropny upał. Ja w końcu, tak jak Wam pokazywałam na początku, kupiłam serek kozi. Nic to nie szkodzi, ale to był ser, w którym jest najmniej zawar-, zawartej soli po prostu. Jest to robione w solankach. Jak każdy jeden ser tutaj w Niemczech. Chyba że ktoś ogląda mnie stąd i wie, gdzie kupuje twaróg poza polskim sklepem, to będę wdzięczna. Polski sklep u nas będzie taki targ i tam też przyjeżdża taki duży samochodzik, yy, właśnie z polskimi yy, produktami, ale do jutra mi się nie chciało czekać, bo te naleśniki bardzo lubię i jem je bardzo, bardzo, bardzo rzadko, o dziwo. To ja się zabieram do roboty, wszystko sobie przygotuję i do Was wracam. Przygotuję sobie ciasto na naleśniki. Nie będę się tu wymądrzać i dawać Wam jakikolwiek przepis na naleśniki, bo każdy mm, człowiek chyba wie, jak się robi naleśniki. Ehm, to będą słone naleśniki, więc oczywiście bez cukru. Ja też nie będę dodawać żadnego proszku do pieczenia do tego. Jest tylko i wyłącznie mąka, jedno jajko, sól. Nie za dużo, one też nie powinny być nie wiadomo jak słone. I woda gazowana. Też nie, nie mleko. Powiem Wam, będę sobie tutaj wymieszać to i opowiem Wam coś, co mi się ostatnio przydarzyło. <laughs> Na YouTubie oczywiście. Ostatnio jak piekłam, ten kto ogląda mój kanał, to, to, to widział pewnie ten film, a jak nie, to zapraszam do powrotu do tamtego filmu, gdzie piekłam chlebek tostowy. I w tym filmie zawarłam taką wypowiedź, że używam soli himalajskiej i ona jest, ma troszkę mniej soli w soli. Nie? <laughs> Nie jest taka słona. I otrzymałam komentarz pod tym filmem, że tutaj wypowiadam się o soli, um, o soli um, himalajskiej, a używam mąki pszennej i w ogóle zdrowia, i to powoduje stany zapalne i w ogóle zdrowia Ci życzę, bo będzie Ci potrzebne, jak mąkę pszenną spożywasz. Przeczytałam, zleciało y, jak po wodospadzie i dobra jest, ale tak sobie pomyślałam potem, kurczę, człowieku, czy ty naprawdę nie jesz kotletów schabowych, które są panierowane i w których skład wchodzi oczywiście bułka tarta, która jest zrobiona na pieczywie pszennym, czy ty nie jesz rosołu z makaronem, które jest zrobione na mące pszennej, czy ty nie jesz, nie zdarza ci się zjeść jakiegoś fast fooda, czy jakiejkolwiek bułki, czy kanapki, czy tosta, czy cokolwiek, gdzie właśnie y, W skład wchodzi właśnie mąka pszenna i to nie mąka pszenna, drogi widzu, jeśli to oglądasz, nie, mą-, nie mąka pszenna powoduje stany zapalne, tylko gluten w niej zawarty, więc można też używać mąki pszennej bezglutenowej, ale ciężej się po prostu z tego, mm, z taką mąką pracuje. Także troszkę mnie to ubawiło, ale nic mi nie zrobiło. Ciasto na naleśniki mam gotowe, także sobie to odstawię teraz. Tu mi zostało troszeczkę takiego serka, ym, takiego śmietanko, znaczy to nie jest śmietankowy, no jak mam to nazwać? No po prostu taki miękki, delikatny serek, ym, biały, twaróg taki. No i właśnie ten nieszczęsny twaróg z, twaróg kozi, właśnie z tej solanki. No ale że to są naleśniki na słono, więc mi to w zupełności nie przeszkadza. Ale jest cholernie słony. Ja, tak jak wiecie, to źle reaguję na laktozę, ale produkty mleczne zawierają, produkty, napoje mleczne zawierają tej laktozy najwięcej. Co ty robisz? Jakbym zjadła sobie taki porządny kawał sera białego, twarogu, mm, to też by mogło mi zaszkodzić. A tutaj tego mm, twarogu będzie jak, naj, jak najmniej po prostu. Znaczy jak najmniej, w sensie takim, że ten naleśnik będzie cienko po prostu posmarowany. Do tej masy dodam sobie teraz samo żółtko. Już do Was wracam, uciekłam, oddzielam białko od żółtka. Samo żółtko. W normalnym przypadku, kiedy byśmy mieli twaróg, zwykły polski twaróg, to bym dodała sól, a że to jest z solanki, to soli nie dodam. I dodaję po prostu do tego pieprz. Musimy sobie to dokładnie wymieszać, najlepiej widelczykiem. Ja, to jest po prostu taki um, smak dzieciństwa, słuchajcie. Te właśnie naleśniki na słono. A robię je naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Ostatnio raz jadłam je w Polsce, jak byłam. Nie, ostatnio, nawet przedostatnio, także oj, z cztery, chyba pięć lat temu jadłam te naleśniki. I masa wygląda w ten sposób. Jest po prostu wymieszana z jednym żółtkiem. No z jednym żółtkiem, bo tu jest mało po prostu serka. Jak to yy, twarogu w sensie.
Ja teraz sobie przejdę do smażenia naleśników i za momencik do Was wracam. Ja chciałabym tak na jeszcze coś sprostować, bo ktoś mógł źle zrozumieć. Na samym początku filmu mm, powiedziałam, że upały sprzyjają atakom paniki. Także już to na szybko tłumaczę, o co chodzi. E, gdy są upały, jeżeli ktoś się nie zna, to wytłumaczę. Mm, jak są takie wysokie temperatury na dworze, nam zaczyna szybciej bić serduszko, zaczynamy się pocić. W ekstremalnych przypadkach kręci nam się w głowie, ciemno się robi przed oczami. I właśnie te symptomy mm, powodują te ataki paniki, czy może inaczej, właśnie takie symptomy towarzyszą przy atakach paniki. I wtedy nasz, nasz organizm sobie bardzo szybko potrafi skojarzyć i dodać sobie jeden do jeden i myśli, że to jest atak paniki, a my się po prostu nakręcamy jak wariaty, że o tak, to jest ten atak paniki, znowu mnie dopada, znowu jest to samo, znowu się pocę, znowu mi serce bije. A to jest po prostu zwykłe osłabienie z tak wysokiej temperatury. Także ja osobiście unikam, unikam wychodzenia. Zresztą od zawsze, od zawsze, odkąd pamiętam, odkąd mi zostało to wytłumaczone w domu, tak, to pomiędzy godziną dwunastą a piętnastą na dwór po prostu nie wychodzę. W ogóle, no chyba że są takie sytuacje, że wyjść trzeba, bądź ktoś wraca po prostu z pracy, no i musi do tego domu dotrzeć, tak, to są inne sytuacje. Ale jeżeli nie musimy na dwór wychodzić w takich temperaturach, to po prostu nie wychodźmy. Myśmy przeleżeli dzisiaj z Chanel. Chanel to jest mój kotek, jak ktoś nie wie, myśmy dzisiaj przeleżeli z Chanel. Przeleżały z Chanel po prostu cały dzień, dzisiaj i wczoraj na kanapie. Ona się tak wyciągnęła, że nagle zobaczyłam, że mój kot ma metr długości. Bo było po prostu tak, tak przeokrutnie gorąco. Na zmianę tylko wstawia, wstawałyśmy, słuchajcie, żeby się napić albo ja, albo ona. Nie wiem jak w Polsce, dajcie znać, jakie temperatury są w Polsce teraz, czy ta fala upałów to już y, przeszła, ale tutaj to właśnie do nas dotarła i, i tak ma być chyba do poniedziałku. Dzisiaj mamy czwartek i tak ma być do poniedziałku. I nie ukrywam, że męczy, tak? No ludzie to jest taki, <laughs> ludzie to jest takie stworzenie, ludzie to są tacy, takie stworzenia, którzy narzekają na wszystko. Jak jest jesień, to Boże, jak chlapa i jak mokro i jak w ogóle ponuro. Jak wiosna, to o, nie wiadomo jak się ubrać, jak zima za zimno, jak lato za gorąco. Nikomu nie dogodzisz, nie? Ale to, co się dzieje naprawdę teraz na dworze, to nie jest normalna temperatura. Zwłaszcza jak się mieszka właśnie w mieście, w centrum miasta, gdzie, gdzie po prostu grzeją jeszcze bardziej te betony. Naleśniki, eh, przejdę do naleśników może lepiej, co? Naleśniki smażymy po prostu na taki jasny kolor. Mm, one się muszą tylko ściąć, ta mąka się musi po prostu upiec cała i tyle. Nie, nie dosmażamy ich, dlatego że one potem jeszcze będą panierowane i smażone, więc nie ma takiej potrzeby. Ja sobie jak zwykle zrobiłam za dużo ciasta.
Ale to nic, dam, dam Wam kolejny, w kolejnym filmie dam Wam taki patent na co zrobić, jak nie mamy makaronu w domu, a został nam jeszcze rosół i z czym go zjeść. Ten patent w kolejnym filmie, bo już mój rosołek się kończy. Ja sobie gotuję zawsze taki dziesięć, dziesięciolitrowy garnek rosołu. Jest tam wołowina, taka na zupkę, kurczak, warzywa, dwa, trzy, cztery główki selera. Jest taki skondensowany, skondensowany fajny rosół. Przez dwa dni jemy rosołek, a resztę po prostu albo w słoiki e, takie litrowe, bądź siedmiu, sie, tak, siedemset mililitrów ma ten słoik mój, dokładnie nie litrowy, do takich słoików albo po prostu zamrażam i mam to taką bazę wtedy do każdej zupy czy, czy do sosów. Także przyszedł czas, żeby sobie właśnie rosół ugotować i rosołek będę gotowała jutro i wtedy właśnie Wam pokażę taki patent, co zrobić, jak nie ma makaronu, a nie wiem, w jakich rejonach mieszkacie. Ten, kto mnie ogląda, to z, ci, którzy mnie oglądają, z jakich rejonów jesteście, nie wiem, ale w, w rejonach chyba mazowieckich je się rosołek z ziemniakami, takimi potłuczonymi. Zresztą chyba większość zup tam się właśnie je z potłuczonymi ziemniakami, z tego co wiem. Ja pochodzę z Dolnego Śląska, u nas tradycyjnie, po naszemu tradycyjnie rosół po prostu z makaronem nitki. Ale makaron też robię sama, także też pojawi się film odnośnie makaronu do rosołu. A że właśnie tych naleśników będzie więcej, to taki patent na szybki makaron do rosołu pokażę Wam właśnie mm, na dniach. Myślę, że jutro nie, bo rosół gotuję prawie cały dzień. On sobie tak pyrka, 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 żeby był jeszcze lepszy, najpyszniejszy. I film pojawi się, myślę, że w sobotę. Ja tutaj bawię się z tymi naleśnikami dalej. Jak już je wszystkie usmażę, myślę, że wyjdzie mi jakieś siedem naleśników, mam dwa, trzeci się smaży. To do Was wrócę. Ja ledwo mówię, bo jest tak gorąco w domu. Dopiero teraz okno otworzyłam, cały dzień były okna zamknięte, zasłony były pozasłaniane, żeby ta temperatura w domu jednak nie była taka wysoka, bo nie ukrywam, że no, no zwierzątko też się męczy, a po co? Chociaż te futerko to, to, to taki pod, podszerstek, pod coś takiego to się nazywa, nie? To też chroni przed upałami, nie tylko przed zimnem, ja sobie zdaję z tego sprawę. Ale jednak ta temperatura, żeby nie była taka wysoka, to po prostu pozasłaniałam. Było ciemno <laughs> cały dzień, po prostu tak depresyjnie wręcz w domu. No ale teraz przynajmniej można trochę, trochę żyć. Otworzyłam okno.
Ale mimo wszystko te powietrze po prostu stoi w miejscu. Zaraz do Was wracam. Naleśniki mam już, kochani, usmażone, więc ja sobie zrobię takie dwa naleśniczki. Mi to w zupełności wystarczy. Nie smaruję tego sera dużo, jak widzicie. Wy sobie możecie zrobić według uznania, więcej, mniej, jak to lubi. Mi to wystarczy. Zresztą w takich upałach, nie ukrywam, jak są teraz, to nie chce się zbytnio jeść, a coś zjeść trzeba. A że mnie dopadło właśnie na te naleśniki, no to dopadło mnie na naleśniki. Także, tak jak mówiłam, one nie są takie zbytnio lekkostrawne, bo są jeszcze panierowane i smażone. Dlatego takie dwa i wystarczą. No, odchodź z tego widelca. Ok. Ja sobie teraz składam w taki trójkącik. Patelnia już się grzeje. Możemy sobie smażyć według uznania. Albo, albo masło, albo margaryna, albo olej. Ja mam po prostu troszeczkę oleju z tego względu, że one po prostu są bardziej chrupiące, a masło jednak się przypali. Nie zawsze nam do głowy wpadnie, żeby je sklarować. Klarowane masło się nie pali, zwykłe masło się pali. Ale na właśnie oleju będą, będą one po prostu bardziej chrupiące. Ok, mamy opanierowane, ja sobie umyję ręce. Bułkę tartą właśnie sobie w ten sposób zawsze daję na ręcznik papierowy. Nie do żadnego pojemnika, który potem musi wylądować w zmywarce, albo go trzeba myć, a ręcznik papierowy to ręcznik papierowy. Ok. Olej się już rozgrzał, więc sobie kładę te naleśniczki i smażymy je po prostu do momentu, aż się zrumienią. Naleśniczki są już gotowe. Smażyły się może, ze, może z dwie minutki z każdej strony. Nawet nie, na małym takim y, ogniu. I wyglądają w ten sposób.
Już tu jestem. Ale mi się ciepło zrobiło przy tej patelni. Ale wyglądają po prostu super. Są fajnie, fajnie chrupiące. Już Wam pokazuję, jak wyglądają w środku. Są osoby, które nie znają w ogóle tego przepisu. Jest to przepis bardzo tani, bardzo prosty i bardzo pyszny. Taka alternatywa po prostu dla słodkich naleśników. Jak ktoś lubi, można sobie polać kwaśną śmietaną, bo dlaczego nie? Ja po prostu jem takie same, bo je uwielbiam i są bardzo syte. Ja już na jednym naleśnikiem obawiam się, że przy tej temperaturze się najem, a normalnie to tak dwa, no maks trzy, jak jestem bardzo głodna. Naleśniki są na-, naprawdę, naprawdę mega pyszne. Taka super alternatywa dla słodkich naleśników. Ok, kochani, ja Wam życzę wszystkiego najpiękniejszego. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie takie naleśniki, jaka jest u Was pogoda na dworze, czy też jest tak po prostu upalnie i gorąco. Zostawcie po sobie jakiś ślad, ślad w komentarzu, zostaw-, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jeżeli Wam się film podobał i, i, i czy Wam, czy znacie w ogóle te naleśniki i czy zrobiliście. Też wszystko mi napiszcie, dajcie po prostu znać. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i widzimy się już na dniach. Pa, pa! Kochani, i chciałam Wam jeszcze podziękować za to, że ze mną jesteście, za to, że oglądacie moje treści i dziękuję również nowym subskrybentom i witam Was serdecznie na moim kanale. Pa, pa!